Sałatka śledziowa z czerwoną fasolą, dobra na codzienną kolację, jak i na większe rodzinne uroczystości. Do sałatki będziemy potrzebowali 2 marynowane śledzie, 2-3 ogórki kiszone, 2-3 ugotowane w mundurkach ziemniaki, puszka czerwonej fasoli, pietruszka zielona, 2-3 łyżki majonezu, do smaku pieprz i sól. Wszystkie składniki pokrojone w kostkę mieszamy. Doprawiamy do smaku pieprzem i solą. Dodajemy majonez i w dalszym ciągu mieszamy. Dobrze jest, żeby sałatka przed konsumpcją chwilę poleżała w lodówce. Wtedy wszystkie składniki przegryzą się. Nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć smacznego.